Cześć! Mamy tutaj do policzenia iloraz najmniejszej wspólnej wielokrotności i największego wspólnego dzielnika i mamy podane te liczby x i y w postaci już potęgowej, takiej, w której mamy podstawy, mamy te dzielniki, liczby pierwsze i już mamy część roboty wykonaną. Więc teraz na potrzeby tego największego wspólnego dzielnika rozpiszmy sobie w zasadzie tak te liczby x i y, żeby widzieć, ile nam się tych dzielników powtarza w obu liczbach. Więc mamy tak, w x jest dwójka, w y nie ma dwójki, czyli zostawiam sobie puste miejsce pod spodem. Tutaj w x mamy jedną trójkę i w y też mamy jedną trójkę. Zapiszmy jedno pod drugim. Teraz mamy w x 5 do trzeciej, a w y 5 do kwadratu. No to powtarza nam się tylko 5 do kwadratu, więc zapiszmy to jako 5 razy 5 do kwadratu, tak, bo to jest 5 do trzeciej, i w y zapiszemy 5 do kwadratu. I jeszcze mamy w liczbie y razy 7. I teraz słuchajcie, mamy do policzenia największy wspólny dzielnik, a robimy to tak, że szukamy tych dzielników, które się powtarzają i wymnażamy przez siebie. Czyli zobaczcie, tu nam się powtarza trójka, tu nam się powtarza 5 do kwadratu, czyli nic więcej się nie powtarza, czyli mamy 3 razy 5 do kwadratu, to jest 3 razy 25, to się równa 75. Oczywiście nie musimy tego wymnażać, trochę się pośpieszyłam, bo było za łatwo. A teraz najmniejsza wspólna wielokrotność. Najmniejsza wspólna wielokrotność. I tutaj wymnażamy te dzielniki. Wybieramy po kolei każdy dzielnik i sprawdzamy, gdzie on będzie w wyższej potędze albo większą ilość razy występuje. Czyli mamy tak, zaczynamy od dwójki. No występuje w x raz, w y nie występuje, czyli piszemy ją raz, raz dwójka. Teraz trójka występuje raz w każdej liczbie, czyli też piszemy jedną tylko, tak, bo to jest największa jej ilość. Potem mamy piątkę. Piątka występuje 5 do trzeciej w liczbie x, czyli piszemy 5 do trzeciej, bo w drugiej mamy 5 do kwadratu, czyli mniej. I jeszcze jest siódemka, która występuje raz w liczbie y. I teraz możemy sobie, albo nie będę tego liczyła, bo to bez sensu, zobaczcie, wielka liczba by wyszła, a my mamy tak naprawdę iloraz do policzenia. Także tam na początku się pośpieszyłam. Czyli mamy NWW przez NWD, czyli 2 razy 3 razy 5 do trzeciej razy 7 i dzielimy to przez 3 razy 5 do kwadratu.
No to jak to dzielimy? Mamy dwójkę. Na dole nie ma dwójki, więc przepisujemy sobie 2 razy. 3 z trójką się skraca. Teraz mamy 5 do trzeciej podzielić przez 5 do kwadratu, czyli wiecie, jak przy dzieleniu odejmujemy potęgi. 3 odjąć 2 to będzie 1, czyli razy 5 do pierwszej, czyli tak naprawdę razy 5 i razy 7. No to teraz zobaczcie, 5 razy 2 to 10 i razy 7 to 70. Ja mówiłam, że bez sensu tu się pośpieszyłam, bo łatwiej jest to zrobić na potęgach niż dzielić wielkie liczby i skracać.